No siema. Ostatnio miałem tak, że mówiłem często, że już nie mogę sobie z tym spokojem poradzić. A teraz słuchajcie, przyszedłem do swojego Lasku Bielańskiego, rezerwatu przyrody. No bo jak byłem sam, to było fajnie, taka cisza, spokój. Ale teraz coraz więcej ludzi. I tak w górze latały helikoptery. Tu zaraz ludzie z psami. I wiecie, o czym pomyślałem? <laughs> Że najchętniej to bym gdzieś wyjechał, gdzie jest cisza, gdzie byłbym sam, całkowicie sam. Jaki z tego wniosek? Że wszędzie dobrze tam, gdzie nas nie ma. I jeszcze się nie znalazł, jeszcze się taki nie urodził, co by wszystkim dogodził. A co wy o tym myślicie? Dzisiaj 29 października. Zobaczcie, jak jest pięknie. Wy tego w telefonie nie słyszycie, ale ja to słyszę, te samoloty i słychać Wisłostradę. Ten szum, no i pieski. A brak mi takiej ciszy całkowitej. Trzeba jechać gdzieś dalej, szukać. Subskrybujcie mój kanał. Pomagacie mi w nagrywaniu tych filmów. Piszcie w komentarzach, o czym byście chcieli, żebym powiedział, nagrał. Wszystkiego dobrego. Szykuje chyba nam się znowu jakiś lockdown. Ale no zobaczymy. Tyle już ten świat przeżył. Ostatnio czytałem księgę Koheleta.
I tak naprawdę to cała sztuka polega na tym, żeby się cieszyć najdrobniejszą rzeczą. Nawet taką chwilą teraz. Też już tam gdzieś słyszę, następny jakiś samolot leci. Ale jest dopiero godzina pierwsza, tutaj o druga, trzecia może być kupa ludzi. Także cieszmy się chociaż tą małą chwilą. O, już następny leci. O, proszę. Wszystkiego dobrego.